O tego update'a, o takie coś walczyliśmy. Ja już mówiłem to lata temu, żeby zrobić coś takiego, żeby były, e, był system taki rankingowy i nie rankingowy, żeby grać sobie, wiecie, na, na tych wszystkich mapkach. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem Forever i moi drodzy, mam dla was e, wspaniałą nowinę, już pewnie widzieliście to na YouTubach. A update był dosyć niewielki, bo szybko się pobrało, ale bardzo, bardzo istotny. Ranked meczyki. Meczyki rankingowe i meczyki nierankingowe. Tą opcję mają posiadacze jedynie Prima, a gracze z non-Prime'em grają niestety tak. Nie ma, nie dostają wtedy ani żadnego expa, więc ten pasek im się w ogóle nie, na, nie nalicza, nawet nie wiem, czy on jest w ogóle dla nich widoczny. Nie ma rangi, w ogóle nie ma nic. Skrzydłowego również nie mają rangi. Danger Zone również. Nie, nie dropią im żadne skrzynki, żadne skiny, żadne tam graffiti po zakończeniu meczu, więc jest wszystko git. Jest to bardzo dobra nowina, ponieważ yy, cheaterzy, odkąd C S G O przeszedł na ten model free to play, kiedy dostali bana, mogli od razu kupić sobie nowe konto i psuć innym grę w dalszym ciągu. Ale teraz będą musieli kupić yy, oczywiście Prima, żeby móc wejść do matchmakingów i psuć nam grę. Nam, którzy mają, mamy tego Prima yy, od początku. Od momentu, kiedy C S yy, był jeszcze płatny, no to ci, którzy mieli te, tego płatnego C S-a, no to mieli automatycznie odpalonego Prima. Potem po tamtym update'cie nowe konta musiały wbić tam dwudziesty chyba pierwszy level, żeby tego Prima aktywować. Teraz tutaj w tym miejscu nie macie w ogóle nic, macie wszystkie puste rangi, level też jest niewidoczny, ale jest taki niebieski przycisk, który świadczy o tym, że tego Prima musicie kupić, żeby móc odblokować sobie dostęp do, do tych rzeczy. Przepraszam, jestem troszkę zaspany, dopiero co wstałem, jest po siódmej rano, a tu patrzę, kurde, taki update, no. O tego update'a, o takie coś walczyliśmy. Ja już mówiłem to lata temu, żeby zrobić coś takiego, żeby były, e, był system taki rankingowy i nie rankingowy, żeby grać sobie, wiecie, na, na tych wszystkich mapkach. Zwykłe pięć na pięć, ale bez rank. Dali coś taki półśrodek jak turniejowy, e, ten skirmish, premierę i tak dalej, i tak dalej. Okej, można było sobie przetestować mapki tak w takim trybie pięć na pięć. Oczywiście te nowe mapy, które dodawano, dodawane były w update'ach, ale chciałem właśnie coś takiego, żeby na, na przykład zagrać sobie Mir-, Mirka tak pięć na pięć, żeby yy, odpalić sobie taką, wiecie, rozgrzeweczkę, no ale bez rang, żebym, wiadomo, nie, mu, nie mógł, yy, nie musiał rangi tracić. Ewentualnie jeśli gram na cheatera i jakimś cudem wygram, no to byłby awans, ale mniejsza z tym. No i w końcu teraz mamy y, tryb turniejowy dla graczy z Tym Prime'em. I teraz właśnie ci gracze, którzy nie mają tego, tego Prime'a, a mieli na przykład możliwość walczyć o to, żeby mieć ten dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty pierwszy level, aby tego Prime'a sobie odblokować, mają teraz czas bodajże dwa tygodnie do siedemnastego czerwca, od dnia dzisiejszego, gdzie ten update w ogóle wszedł. Mają czas na to, żeby kupić Prime'a. Jeśli tego nie zrobią, no to level, który wbijali, expa, którego zdobyli, rangę, którą wbili przez ten czas, grając matchmakingi, to wszystko przepadnie, wszystko zniknie. Więc cały ten ich trud pójdzie na marne. Czy jest to fair, czy jest to nie fair? Nie mnie oceniać. W każdym bądź razie, jeśli cheaterzy wbijali sobie ten dwudziesty pierwszy level, no to ich mi nie, nie jest szkoda, tak naprawdę. Równie dobrze można było odwrócić sytuację i mówić, czy szkoda było graczy, którzy kupili C S a za realne pieniądze, a na przykład dzień później wszedł ten update, gdzie C S jest free to play. Czy tamtych graczy było szkoda? No kurde, no jasne. I teraz sytuacja się odwróciła. Czy tych graczy jest szkoda, którzy wbijali? Nie wiem, szczerze mnie, mnie to ni chłodzi, ni grzeje. Także dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Ale ten update sprawił to, że moje serce, kiedy widzę Gabena twarz w internecie, rośnie. <laughs> Także Gaben, kochamy cię za to, że zrobiłeś jedną chyba z najbardziej e, impaktowych, najbardziej e, takich istotnych update'ów do C S a w ostatnich e, latach, że oj, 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 oj. Także gracze, którzy dalej chcą cieszyć się trybem turniejowym, w końcu są zadowoleni, w końcu będą zadowoleni, w końcu będą szczęśliwi, będą mogli normalnie grać swojego ukochanego C S-ika. Być może z cheaterami, ale z mniej, w mniejszym tak jakby stopniu, z mniejszą ilością cheaterów, bo większość to było na tym, na Prime. Mogli sobie, wiecie, tego Prime'a levelować, ale kiedy teraz dostaną bana, no to konto przepadnie i będą musieli zakładać nowe konto i tego Prime'a kupić, żebyście mogli, musieli go znowu, wiecie, spotkać na tym, na turniejowym, na matchmakingu. Także z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i przede wszystkim update. Jeśli update wam się podoba, to trzaśnijcie łapę w górę pod tym materiałem. Ja się z wami żegnam i widzimy się wkrótce w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, strzałka. Tsz.